Więc Grzegorz poznał się z Moniką w roku dwa tysiące trzecim. To był rzeczywiście zwrotny moment.
Dokładnie rzecz biorąc, byłeś,
Serdecznie. Grzesiu, opowiedz, Moniko, skomentuj. Dziękuję.
wystąpiłeś w roli <clears throat> Alfonsa. Norbert, ja wiem. Norbert. Dobrze. Norbert spowodował, żeśmy się poznali, Moniko, taka jest prawda i nie ukrywam, że to w zasadzie wszystko wynik sukcesu wyssanego z palca. Byłem wtedy świeżo po takim wielkim sukcesie koszykarek naszej reprezentacji. Byłem lekarzem tego zespołu, który w dziewięćdziesiątym dziesiątym roku to chyba był najbardziej taki tajemniczy sukces polskiego sportu.
Nikt tego nie pokazał.
Nikt tego nie pokazał. <laughs> Dokładnie.
Wizja Sport miała prawa, ale o tym nie wiedziała.
Ja jednak, <laughs> ja jednak pięć, pięć sekund podobno było w, w głównym wydaniu dziennika telewizyjnego. Proszę Państwa, finałowy mecz Polski z Francją. Prowadzimy, prowadzimy, piętnaście sekund do końca. Koniec. To było wszystko, co się pokazało w polskiej telewizji. Ale to wynikało z jakichś naszych y, wcześniejszych y, prób y, znajomości z Norbertem. Przepraszam, no i tak. <laughs> Ale potem, ale potem y, w zasadzie połączyła nas anemia.
Tak, to rzeczywiście było.
Połączyła nas anemia.
Nasza przyjaciółka anemia.
Tak. E, dość powiedzieć, że to była taka mm, burzliwa, że tak powiem, początkowo burzliwa sprawa związana z żelazem. Człowiek z żelaza. Właściwie ty byłaś człowiekiem z żelaza, ponieważ tu żelazo, tam żelazo, tu żelazo, tam żelazo. I wreszcie Norbert mówi, koniec z tym żelazem, zrób coś do cholery z tym problemem. No i tak to się zaczęło.
Tam też były pewne y, łzy, ale wywiad, którego udzieliła wtedy Monika, był jeszcze tuż przed Igrzyskami Olimpijskimi w Atenach. I tu pojawia się istotna deklaracja, którą wobec was chciałbym złożyć, wobec ciebie, Norbercie, wobec ciebie, Grzegorzu, a zapytać o to Monikę.
Dawaj. Ja ją
Cytuję. Zaplanowałam urodzenie pierwszego dziecka, gdy będę miała dwadzieścia dziewięć lat. I zrealizuję ten plan niezależnie od tego, kto będzie ojcem.
I nie udało mi się.
To było wspaniałe, ale teraz powiedzcie, powiedzcie kochani, bo ma, doszły do nas takie, takie słuchy, mnie doszły od Norberta, nie wiem, Norbert, czy ty sam byłeś świadkiem, w każdym razie była taka, taka, taka trzydziestka była, tak?
byłem.
Trzydziestka, no urodziny były w każdym razie.
Oj, to tak, o, o tym lepiej nie opowiadajmy.
Taka impreza była. Nie? No ale to, ale tak było w scenariuszu.
Nie, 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 lepiej.
No ale to, to była jakaś moja wstępna chyba wersja, miałem sporo emocji w sobie, musiałem nosić wtedy.
Zaspane poniedziałki, wielka wspólna autorska kreacja oczywiście. Tomku, czy występ w teledysku to było dla ciebie duże wyzwanie? O, tak miało się zacząć.
Tak, ja się nastawiałem w ogóle na jakąś dużą rolę mówioną, może graną, wiesz, z Moniką, myślę, może jakiś układ będziemy taneczny robić. No skończyło się jak skończyło, ale, ale jak jesteśmy zauważalni, to jest najważniejsze.
No i co?
No trochę tam staliśmy.
Jak jesteśmy profesjonali-, jesteśmy profesjonalistami w pierwszym ujęciu, udało się.
Więc muszę przyznać, że byłem świadkiem kilku bardzo takich intensywnych w pokładach emocjonalnych spotkań wspólnych Moniki i Tomka. Może pokażemy takie zdjęcia, które może trochę oddadzą atmosferę tych spotkań.
Ale, ale to nie było dla ciebie bolesne.
Nie, nie, to było bardzo sympatyczne, dla mnie również.
Czy, czy, czy to była wymiana, czy tylko jednostronna?
Czyli ja zapomniałam na trening spodni i Tomek kończył, akurat mi pożyczył.
Dokładnie, to jest bardzo ciepłe, także...
No tak, i ten wieczór zakończył się dla mnie niewiarygodnie pouczającą dyskusją. Ja nie wiem, jak przywołać jej ducha, bo naprawdę to chciałbym, żeby oni, żeby odtworzyli to jeszcze raz. Proszę Państwa, ja przez dwie i pół godziny słuchałem o tym, jakie są metody oszukiwania trenerów. Jak Boga, jak Boga kocham.
Monika Pyrek i Tomasz Majewski, metody oszukiwania trenerów. Proszę.
Czy ja, y, ja mam łatwiej, bo ja już mogę o tym opowiadać, a tutaj y, siedzi na sali <laughs> trener Henryk Olszewski, którego pozdrawiamy i
Tak.
A właśnie Henryk Olszewski siedzi.
trochę nie, nie wiem, co Tomek na to.
No. <laughs>
Dobrze, że już nie ma części motywacyjnych, które <laughs> można było odbierać.
A ja kiedyś straciłem, ale to nieważne. No, sport poza tym, że, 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 że my jednak coś tam trenujemy, czasem bardzo ciężko, to, to jest też ten element magiczny, taki luźny i, i on też musi zaistnieć, żeby, żeby ten sukces był. Także oczywiście są takie metody. Mm, u nas jest taka metoda, my dużo spędzamy czasu na siłowni i trener nie zawsze patrzy, czasami gdzieś wyjdzie. Jak się już bardzo nie chce czegoś robić, to się stuka sprzętem tylko, żeby był dźwięk. No i, i to skutkuje, seria jest zaliczona i okej.
Czy przypuszczałeś, że, że, że to tak potrwa długo i z takim dobrym skutkiem? No bo zaczynaliście skromniutko, yy, z, oczywiście z pewnym bagażem, bo, bo, bo Monika zdobyła już wcześniej w dwa tysiące pierwszym roku brązowy medal Mistrzostw Świata w Edmonton. No i trzeba było teraz udowodnić, że wasz duet potrafi no, yy, albo ten sukces powtórzyć, albo podnieść poprzeczkę.
Ciszej jedziesz, dalsze budzisz.
O!
To zawsze trener powtarza.
To słynne, słynne nasze powiedzenie. Więc przypuszczaliśmy, że może coś tam będzie po drodze dobrze, gorzej, ale wiem tak, że pierwszy mój wyjazd z Moniką do, w dwa tysiące drugim roku to było Mistrzostwo Europy w Monachium. Od razu był dół. Monika nie weszła do finału, trzynaste miejsce, koniec skakania, koniec skakania, może potem i wyszedł artykuł, że sześćdziesiąt sześć, a nie więcej.
Tak, jedną próbą niestety.
No, tak jakoś też przyjąłem to z takim ciężarem na swoje barki.
Ja jeszcze trenerowi zapewniłam taką histerię ze swojej <laughs> strony, także musiał mnie mocno pocieszać.
Tak, przedtem oczywiście był taki moment, że szliśmy po wiosce i był w, na, na płocie narysowane podium. Pierwsze miejsce Swietlana Feofanowa, drugie ktoś tam, trzecie ktoś tam, Monika. Dawaj jej zrobimy jeszcze trójeczkę, będzie trzynasta. Wiecie co, i, i była trzynasta, nie weszła do finału.
I zostałam za to ukarana. Srogo.
I wtedy tą, tą, tą historię już przypominaliśmy parę razy.
Ja mam szczególny prezent dla trenera za te lata, które wytrzymał ze mną i za to, kiedy zdobywaliśmy wspólne sukcesy. I pozwoliłam sobie wykonać repliki medali, które zdobyliśmy razem, bo one też są trenera. Myślę, że się spodobają. To jest dwa srebrne medale Mistrzostw Świata, jeden medal srebra.
Kiedy nie ma, nie ma miłości. I wszyscy. Co dalej, co dalej? Kiedy nie ma, nie ma miłości. Co dalej, co dalej? O, kiedy nie ma, nie ma miłości. Co dalej, co dalej? Kiedy nie ma, nie ma miłości. Co dalej?
Chciałbym Ci podziękować za te wspaniałe emocje, które dzięki Tobie stały się udziałem milionów Polaków. Chciałbym Ci podziękować za pracę jako przewodniczącej Komisji Zawodniczej w Polskim Komitecie Olimpijskim. Mam nadzieję, że będziemy dalej współpracować i chciałbym w tym miejscu dodać, że dzięki Tobie do Soczi pojedzie więcej zawodników, jest większa szansa, że ta ekipa będzie lśniejsza.
Chciałbym Ci również podziękować, że sport polski, rodzina olimpijska jest dzięki Tobie coraz większa. Świadczy o tym grono wszystkich tych, którzy są na tej sali i tych, którzy chcieliby być, ale z różnych powodów niestety nie mieli takich możliwości. Podniosłaś poprzeczkę na bardzo wysoki poziom w swojej karierze sportowej. Ja Tobie życzę, żebyś ją utrzymała albo podniosła wyżej w dalszej drodze życiowej. Jutro być może będzie dla Ciebie równie ważny, a może ważniejszy dzień, z punktu widzenia rodziny ważniejszy.
Z podziękowaniem, z najlepszymi życzeniami.
To teraz może trochę ja w imieniu rodziny lekkoatletycznej dwa zdania. Nie ma prezesa Skuchy, bo jak większość po prostu zachorował. I myślę, że teraz leżąc w łóżku szykuję kolejny wzór, o którym dzisiaj mówił Przemek. Pytanie tylko, kto z niego sko- skorzysta. Myślę, że paru się znajdzie. I teraz mam tutaj, mam tutaj taki prezent i, i może dwa słowa. W Polskim Związku Lekkiej Atletyki dużo się zmienia, ale jeżeli chodzi o prezenty, niewiele. Może dostać talerz albo grawerton. Ale to jest piękne, bo przynajmniej każdy z nas, ten kto kończy karierę, to zawsze w szafie będzie miał albo ten talerz, albo ten grawerton. I ja naprawdę autentycznie apeluję do nas wszystkich, bo pewnie na tej sali siedzą ci, którzy w przyszłości być może przejmą stery Polskiego Związku Lekkiej Atletyki i apeluję o to, błagam, nie zmieniajmy tego. Niech to będzie albo talerz, albo grawerton. Proszę Państwa, powiem szczerze, że Piotrek Długosielski, który dzisiaj, który jest od niedawna sekretarzem generalnym Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, zostawił mi w hotelu na recepcji tenże prezent, po, podkreślam, albo talerz, albo grawerton, zaraz się przekonamy, i mówi, i mówi Seba, proszę cię, przekaż od wszystkich, od prezesa, od zarządu, od całej rodziny lekkoatletycznej ten prezent dla Moniki. Proszę Państwa, otwieram, proszę, spójrzmy. Grawerton. Słuchajcie, ja mogę przeczytać, ale te słowa, one są wszędzie na tych talerzach i grawertonach takie same, także pani Monice Pyrek w dowód uznania za wybitne wyniki sportowe osiągnięte w czasie całej kariery sportowej, czego dowodem są liczne medale i rekordy Polski oraz nieoceniony wkład w rozwój i popularyzację lekkiej atletyki, a w szczególności skoku tyczce, pani Moniko.
Monia, obiecuję ci jedno, że w tym roku mamy jeszcze zawody sportowe, nie będę uprawiał kryptoreklamy, lekkoatletyczne na hali. Jesteśmy w pięknym mieście lekkoatletycznym Szczecinie, drugie piękne nie Bydgoszcz. Tam też będziemy żegnać ciebie, więc pewnie będzie talerz. Dzięki bardzo.